Olga Kosakowska, Katedra Roślin Warzywnych i Leczniczych. Na naszym wydziale uczymy produkować jedzenie wegańskie, ale nie tylko. W ofercie dydaktycznej na studia magisterskie mamy wiele ciekawych przedmiotów dotyczących roślin leczniczych i przyprawowych. W ramach tych przedmiotów zabierzemy Was w teren, na łąki, do lasu, na pole doświadczalne, ale też do laboratorium. Nauczymy Cię, jak i kiedy pozyskiwać surowce z tych roślin, jakie substancje znajdują się w ich tkankach i w jaki sposób zrobić z nich rozmaite wyciągi. Pokażemy Ci, które metabolity wtórne warunkują ich działanie biologiczne i jak określić ich skład chemiczny. W końcu u nas nauczysz się, jak te surowce wykorzystać we własnych celach, np. spożywczych, leczniczych czy kosmetycznych. Pokażemy Ci, jak skomponować własną mieszankę ziołową, jak zrobić pachnące mydło z olejkiem eterycznym, czy lekki krem do twarzy lub pomadkę do ust. Zapraszam.